Siemka wszystkim, z tej strony Kitek razem z Muffinką!
Hejka, to ja!
A dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na tym właśnie naszym pięknym, jednoblokowym świecie, którego udało się już w miarę rozbudować. A okej, są nasze dwa kurczaki, widzicie, mamy tutaj jeszcze krowę.
Biją się tam.
Creepery niestety pozbawiły nas dużej ilości zawodników, no ale będziemy musieli pracować dalej. Ja Muffinka zdobyłem nam ostatnio wiadro wody, tak więc jesteśmy na pewno na plus. Gdzie by to teraz wiadro wody wylać? O, wezmę sobie cobblestone i zbuduję nam tutaj takie źródełko wody. I to źródełko wody prawdopodobnie będziemy później wykorzystywać. Mam nadzieję, że dropniemy jeszcze jedno wiadro, żeby zrobić nieskończone źródło wody. To by było dla nas mega ważne.
Ja potrzebuję ogólnie drewna, więc jak będziesz miał drewno, to daj.
Co potrzebujesz? Drewna? Wiesz co, ja mam tylko takie rzeczy.
No wiem, dlatego musimy poczekać.
O, ty, ale możemy już zrobić łóżko.
To rób.
Ale ty, ty możesz zrobić łóżko. Zrób łóżko. Pokaż, że potrafisz grać w Minecrafta.
Totalnie nie mam bladego pojęcia.
Skraftuj łóżko. Trzy deski, trzy wełny. Niestety dalej rudy są zniszczone, ponieważ nagrywamy to...
A gdzie masz deski?
Co? Deski są z drewna. Kraftujesz?
Gdzie mamy drewno?
No, powinno być, czy chyba, że całe straciłaś.
Powiedziałam, że nie mamy drewna.
Nic nie mamy, nawet jednego bloku.
Nic nie mamy, żadnego drewna.
Eee, ja mam jeden blok. Rzucam przed siebie, proszę cię bardzo.
A jeden blok starczy?
Wow, pan krówka się tutaj nie zgadza z nami.
Ile potrzeba jest bloków?
Jeden, bo musisz go przerobić na deski. Dostajesz cztery deski, wtedy masz...
E, okej.
Tych krów bardzo dużo się respi. Ej, a trafiliśmy tylko na początku świnki, już ich nie ma, zauważyłaś? Kurczak! <laughs> Papa! Pomachaj mu. Ania!
Papa.
Papa!
Coś nie poszło, Kitek, bo, bo mi nie powstało łóżko.
O, zombiak właśnie. Jak to nie powstało ci łóżko?
Nie powstało mi łóżko.
Ale kochanie, trzy trzy. Czy to ci wygląda...
Ale to są dwa.
Właśnie Muffinka włożyła do craftingu w, tą, w ten oto sposób i miała nadzieję na to, że, że powstanie łóżko.
A to jak to się tak nie robi?
A nie masz craftingu. Wiesz, co to jest crafting?
No, piszę crafting.
Co to jest crafting? Jest taki specjalny pojemnik do craftowania, który stoi przed twoją twarzą, który ma rozbudowane.
Aha. Ale chciałam dobrze. Było prawie dobrze.
Plan był dobry, tylko mówiłem ci, o.
Proszę bardzo. Jedno łóżko mamy.
Jedno łóżko, no to postaw jedno łóżko.
Czemu białe?
Bo ma, miałaś białą wełnę, musiałabyś ją zafarbować, na przykład kwiatkiem.
Aha, no dobra. No nic, będzie przy okienku jedno łóżko. Zmieści, nigdzie się nie zmieści.
Yy, prawie do dziesiątego poziomu już doszliśmy.
Za mały domek.
Dobra, skończył nam się pierwszy kilof, już padł. Desek mam trochę, ale potrzebuję jeszcze. Dwa kilofy sobie zrobię, bo ponieważ nie wiem, co teraz zrobimy ze względu na brak naszego żelaza. Nadal jest to wszystko zepsute. Muffinka, ja ci wrzucam tutaj jakieś deseczki. Rzeczy, które udały mi się zdobyć, oczywiście ci od razu tutaj wstawiam.
No czekam cały czas.
No wstawiam ci wszystko. Ze wszystkiego możesz budować, Muffinka, nie tylko z jednego.
Ja patrzę, no przecież ten dom jest wybudowany z dosłownie wszystkiego.
No, powiem ci, że nie, nie, niezbyt potrafisz. Śnieg?
Jaki śnieg?
Napisał Ania.
Co jest?
To jest osioł.
No to przywitaj osła.
Zapraszam, panie ośle i panie krowo.
Za, przywitaj pana osła, no.
Pa zapraszam do mnie. Zapraszam w nasze skromne progi. Jak ja mam ich stamtąd wyciągnąć, Muffinka? Mam problem. Oni się mnie...
To zbuduj most!
No zbudowałem, ale oni się nie słuchają.
To...
Panie ośle, czy może pan iść tam?
A masz jakąś...
O, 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 jest, udało się!
smycz?
Dobra, o, krowa niestety. Niestety, yy, musieliśmy wybrać. Zleciała krowa, ale za to mamy pana osła.
O nie, osła mi tu dałeś! Ja tu buduję ośle!
Powinnaś rozbudowywać tą śnieg.
Staram się.
Dostaliśmy, nie dostaliśmy śniegu.
Przecież się stopi, będziesz miał wodę.
Super, super, jest śnieg, którego nie mogę zebrać.
No bo się stopił pewnie.
A nie, mogę go zebrać, ale łopatą. Ciekawie. Łopatą mogę zebrać śnieg. Hmm, nam są śnieżki potrzebne. To jest wa- <gasps> Potrzebne są nam śnieżki. To jest bardzo ważne. No jak ja mam to zebrać, jak ja nie mam w ogóle z tego, no, Żelaza, muffinka! Czy ty już skończyłaś budować nasz domek?
Eee, tak. Jeszcze brakuje okien.
I to już, to jest koniec.
Okien brakuje, no.
A okna się przepalały, przecież puściłem cię.
A, to już pewnie.
Ta... O, pan Świnka wrócił! Witamy serdecznie, zapraszamy do nas, zapraszamy pani Świnko. Witam! Czy może pan do nas przyjść, muffinka? Weź zaproś tam Świnkę.
O matko, czemu ja na niego wsiadłam? Boże, on przecież mnie zabije!
Eee, Muffinka, co ty robisz na ośle? Zrzucił cię.
Właśnie chciałam, no.
Nie lubi cię. Powiedział, że macie gdzieś.
Dobra, czekaj, mam szkło.
Okej. I teraz tak.
I zabuduję sobie.
Pani Świnko, czy może...
Odsuń się, ośle, jak zrobię zły krok.
Przestań wyzywać pana osła.
Włosy mi przeszkadzają.
Zapraszam tu...
Dobra, zostało mi tylko jedno szkiełko.
Tutaj.
O nie.
Okej, proszę. Proszę, muffinka, przyprowadziłem.
Masz szkło? O nie, no Kitek, ty myślisz, że się tu nie mieścimy?
Proszę nie. Przyprowadziłem ci świnkę do domu. No powiem ci, że już ty...
To jest kawalerka. Nie masz więcej piasku?
O! Ej, ty kurczak co zrobił? Ja nie mogę.
Co?
Zrobił jajko i spuścił je na dół. Normalnie wrzucił jajko na dół. Kurczak!
Eee, nie będę tego komentować.
Kurczak, co ty robisz? Ty powinieneś nam pomagać. Święta krowa.
Czemu ona ma grzyby na sobie?
Święta krowa.
Jak to święta.
To jest święta krowa.
Nie zbliżaj się do niej, Kitek.
Musimy, słuchaj, chodź, musimy ją zamknąć. Ona nie może spaść. Wiesz czemu?
Czemu?
To jest nieskończone źródło pożywienia. Ja ci pokażę trik.
Ona jest grzybem.
Patrz, ona jest grzybem, ale teraz pokażę ci trik. Co potrafi robić nasza święta krowa? Masz miskę.
A jedno, mam miskę.
Masz miskę. I teraz podejdź miską i naciśnij prawym na świętą krowę. I masz teraz zupę grzybową.
Łeee, z jej stóp!
Nie stóp, no przecież normalnie bierzesz i doisz krowę, świętą krowę.
Okej. Okay. Zupą grzybową.
Gdzie idziesz, pani świętokrowo? Proszę, zostań z nami.
Mam już dosyć.
Y no, powiem ci, że naprawdę
Nie przeżyję z tobą na tak małym obszarze.
powinnaś rozbudowywać wyspę, a ty w ogóle nic.
Ptaszki. A nie, to nie są ptaszki, tylko...
Ja się boję, że za chwilę przyjdzie nam...
Ja nie mam czym rozbudowywać.
Jak nie masz czym? Przecież tam jest dużo rzeczy.
No nie ma już dużo rzeczy. No dobra, są.
Ja, wiesz co, powiem ci, że mamy totalny zwierzyniec, proszę cię bardzo.
Możesz mnie nie pchać, święta krowo? Czy tam jakaś inna krowo? Nieważne.
To jest muszromowa krowa.
Muszromowa.
Muszrom krow, krówka.
Mushroom.
Krówka mushroom. No jedynym problemem jest brak żelaza, dostępności żelaza i nie wiem jak go jak pozbyć się. Mam nadzieję, że dostaniemy tą. O, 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 o! Złote buty i pieczone ryby. Okej. No i tu mamy problem, no. Proszę, dajcie mi żelazo.
Rybki.
Pan kurczak.
Czemu wyrzuciłeś coś?
To pan kurczak po prostu postanowił.
Aha.
Muffinka, ja ci powiem tak, radzę rozbudowywać tą wyspę troszeczkę w, na przykład w, po plecy!
O matko, ja już jestem przy tym! Jak to się stało?
No, no właśnie, już jak pan Creeper się teraz zrespi, to myślę, że zrobi nam Elobenz.
Ja nie zauważyłam, patrzyłam się na dół.
Muffinka, możesz powiększyć tą wyspę, ponieważ kolejny osioł mi zajmuje już miejsce.
Tak? Staram się, serio. Ale co chwilę mi się kończy wszystko. Nie, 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 spadaj.
Nie, nie! Uuu, udało nam się.
Schowałam się w domu.
Jest ciężko, słuchajcie, niestety.
Mam dosyć, mam już dosyć.
Ta, ta, ta gra jest naprawdę wymagająca od nas szybkiego skilla w reagowaniu, kiedy Creeper się respi. Mamy jedenasty poziom, powiem ci, że coraz ciężej idą te levele. Gorzej jest to, że nie dropnęliśmy żadnego drzewka, żeby sobie już tak, wiesz, rozbudować tą wyspę. No nie ma żadnego drzewka. A żelaza totalnie, mamy jedno wiaderko, przynajmniej mamy to wiaderko.
Jest, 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 muffinka. Mamy drugie wiaderko. No okej, mamy nieskończone źródło wody.
Super, ja się już nie mieszczę.
Ale chodź, ja ci pokażę, co to znaczy. Możemy sobie teraz wylać tu wodę i na przykład jak będziesz spadać, to w tym momencie wskakujesz do tej wody i wpływasz po tej wodzie do góry. Taka jakby winda, można zrobić taką windę.
Aha, okej.
Więc y, mamy, mamy plus.
Okay.
To jeszcze dropnęliśmy, nic ciekawego tak zbytnio, więc jedziemy dalej. Panie krowo, czy może pan przestać? Muffinka, musisz, musisz szybciej troszeczkę działać tutaj z naszą wyspą.
Ale ja nie wiem, co mam zrobić dalej.
Chociaż... O! Dia diamenty i żelazo! Diamenty i żelazo. Muffinka, chcesz diamenty? Diamenty chcesz?
I po co mi diamenty?
Chcesz diamenty, diamenty chcesz? Diamenty, diamenty.
Na pierścionek to poproszę.
Yy, nie można pierścionka robić, ale wkładam te diamenty tutaj. Z żelaza możemy zrobić nożyczki, które nam się przydadzą do zbiorów. I możemy zrobić... Proszę się odsunąć! Ania, możesz zrobić jakąś zagrodę dla, dla naszych zwierząt, bo jest coraz gorzej na tej wyspie.
Ja już nie wiem, co ja mam robić.
Naprawdę, powiem ci, że jest, no, jest ciężko.
To poje pospychaj.
Co mam zrobić? Nie, nie, jak możesz w ogóle, wiesz co? Proszę, panie pająku, prawie mnie zrzucił. W ogóle mamy dwa dwa, ja spadłem dwa razy, ty też dwa razy, tak?
Tak, jest na razie remis.
Aha, wylatuje to, ponieważ już nie mam miejsca. Okej, wrzucam wszystko, proszę mnie przepuścić tutaj. Wrzucam ci tutaj troszeczkę rzeczy przyszło z kolejnych.
Mhm.
Mamy złote budki, jakbyś chciała, to sobie możesz założyć.
A po co mi?
No będziesz miała eleganckie złote budki, no nie chcesz mieć złotych budków?
A to nie.
Ja bym chciał mieć złote budki.
Na krawędzi życia.
Na krawędzi to jest w ogóle cała ta gra, wiesz? Tyle ci powiem.
Cicho.
Muffinka. E, wow. Kolejne wiadro z wodą. Wychodzą randomowe rzeczy. Zboże! Mamy zboże! To oznacza jedno. Możemy zrobić małą krowę. Ania, gdzie jesteś?
Zboże?
Mamy zboże.
Buduję.
Gdzie budujesz?
No tu.
Słuchaj, ja może bym tutaj, tutaj może byśmy zrobili zagrodę. Co ty na to? E, przeciągnąłbym tutaj dirta. Wtedy byśmy tutaj im dali jedzonko i inne takie rzeczy i one by sobie tutaj mieszkały. Żeby nam tam nie zajmować miejsca. Co ty o tym myślisz?
Spoko, jestem za.
E, trzy z rzędu skrzynki poleciały. Gdzie? Co to jest?
Co było? Bo nie poczułam.
Pan ryba.
No to się przeraziłeś pana ryby?
Pan ryba to był. Ania.
Tak, jesteś kotem.
Dzień dobry.
A gdzie mi to włazisz? Ściągnij stąd.
Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchaj, możemy jeszcze...
Ja się tu staram.
Ja idę odłożyć ci rzeczy. Albo nie, ja wiem co zrobię. Gdzie mam owiec? Możemy zrobić...
Ja robiłam teraz takie jakby patio, taki balkonik, czy coś takiego.
Czy one będą teraz małe osiołki? Ej, dałem im... <gasps> Ty, a jakby z mufina! Chodź tu, to jest bardzo ważne.
Co?
Zrobimy krzyżówkę. Muszromowa krowa z brązową krową. Zobaczymy, co wyjdzie.
Nie, nie zrobisz tego.
Czy one? One nie chcą.
No to dobrze.
Czemu? No proszę, zróbcie małą krówkę. No dobra, tylko...
O matko, Kitek.
Czyli maszromowa krowa nie, nie, nie chcą się złączyć.
Żenada.
Achievement dostałem. O, rybka do ciebie frunie. I zleciała właśnie.
Frunie?
Tak, właśnie frunęła, ale zleciała. Stwierdziła, że nie chce, nie chce z nami mieszkać.
Z tobą nie chcę mieszkać.
Jak ze mną? Ze mną wszystkie chcą potworki mieszkać. Znowu diamenty, złote jabłka i woda.
Dlatego...
Coraz więcej takich rzeczy jest ciekawych. Powiem ci, że nasza wyspa już się w miarę ładnie rozbudowała, ale pora zrobić to, co gadaliśmy. Ja idę robić zagrodę dla naszych zwierząt, ponieważ ty, Muffinka, powiem ci tak, troszeczkę tutaj, mm, no, nie chcę nieładnie mówić, ale...
Uuu. Cicho, ja się naprawdę staram i moim zdaniem jest genialnie.
No jest genialnie, ale tutaj musimy zrobić. Proszę bardzo, tu, o, tu byśmy zrobili zagrodę.
Ja się zajmuję teraz naszym patio, znaczy naszym jakby takim gankiem.
Patio. I słuchaj, ja bym je tutaj wpuścił i zagrodził je po prostu, przepchnął je i zagrodził je tym, tym, tym. O, płotkiem, tylko potrzebujemy płotku zrobić, żebyśmy mogli do nich sobie wchodzić, kiedy chcemy i wpychać tam kolejne. I okej, dobra, już mamy.
<laughs>
Potrzebujemy na pewno pochodni i innych takich rzeczy. Tu byśmy zrobili jeszcze skrzyneczkę na wszelki wypadek. Nie, mamy mały problem, bo zauważyłem...
Cały czas masz jakieś problemy.
No, no, no spójrz na to! Wszyscy siedzą w naszym domku. Te wszystkie zwierzęta...
Dlatego ja sobie robię balkonik i tam będę przesiadywać.
Nie!
Czy to był creeper?
Nie, nie, nie.
Okej.
To, to się nie wydarzyło. Przeżyłem, przeżyłem. Ktoś, ktoś to widział? Nikt nie widział. Jest dobrze?
Wszyscy widzowie widzieli, nieważne.
I mamy siekiereczkę. Au! W następnym odcinku na pewno zrobimy już naszą zagrodę dla naszych y, pięknych świnek. On może dać żelazo, on może dać żelazo. Wow, zleciał chyba na sam dół.
Au, weszłam w szybę. Weszłam w szybę.
Co zrobiłaś?
Nie, gdzie wy? To jest moje miejsce!
Co one...
Krowy mi przyszły! Sekundę.
Tutaj, tu, a tu już zagrodę, tu zrobiłaś zagrodę dla naszych, tak?
No, nie, to jest mój balkon, tylko oni mi tu przyszli, to jest moje miejsce.
No, no, dobra, ale powiem ci, że udało nam się to w miarę rozbudować, jest elegancko, pan osioł, tu mamy już kolejne rzeczy.
Miałam tu sobie pić herbatkę i kawkę.
No powiem ci, że idzie powoli do przodu, nie jest tak źle.
Ja jestem zadowolona bardzo.
Co jesteś?
Zadowolona z mojego ganku.
No, i zobacz, tu byśmy mieli tą, jak to się nazywa, no, z tymi zwierzakami, byśmy tu przeprowadzili je.
E, tak, tak. No dobra, Kitek, sądzę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek.
Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał, jeśli tak, oczywiście zostawcie świnkę w górę yy, i dzwoneczek, a my widzimy się w następnym odcinku właśnie z tej serii.
Subskrypcję!
Na razie wszystkim!
Pa!